O, jak chomikuje pod porzeczką. Dopiero co usypałem kopce. No, widać. Najedzona psina. Chowa jedzonko przed zimą, jak wiewióra. Króliczki dostały chlebek. Idę jeszcze po siano. Trzeba im dołożyć świeżego sianka. Niech ścielą, niech jedzą, niech trawią. Ale dziurę wykopały. Ja pierdzielę. Hu, hu, hu. Wszystkie chyba korzenie one stąd wydziobują, bo co innego. Hmm. No nic, będziemy równać na wiosnę. To dopiero początek. Tak. Idziemy po, po sianko. Ładnie obgryzają. Dobrze, proszę Państwa. Dziś zajmiemy się wycinką malin, ponieważ zima już lada moment planuje uderzyć, z tego co słyszę wszem i wobec. Dlatego odkręcamy ostrze na początek i ostrzymy dokładnie aż do samego szczytu, bo tniemy końcówką, delikatnie się posuwamy, nie tym, bo będzie wyrywało, będzie łamało, ale jak tym delikatnie będziemy jechać samym, całą końcówką ostrza, to powinno ucinać powoli i mniej szkód wyrządzać na szczycie yy, pędu. Także bierzemy, ostrzymy i lecimy. Proszę Państwa, nie za szybko, nie za wolno, w sam raz robota zrobiona. Parę minut, ile z trzysta yy, gram wybuchowej substancji i kurde mamy zrobione. Nie trzeba tutaj się produkować i machać sekatorami. To już nie pierwszy rok tak robię. Maliny są w ten sposób poprzecinane, niektóre poszarpane, ale dość wysoko, niektóre ucięte ładnie.
Ale to nic. Wiem bardzo dobrze, że ładnie odbijają. Już trzy tygodnie temu wykopywałem malinki. O, widzimy tutaj szkodniki, kurde. Malinki wykopywałem i ładne pędy już tam się tworzyły yy, przy korzeniu, więc myślę, że już wody tam za dużo nie potrzeba. Trochę deszczu, trochę jest mokro, więc dadzą sobie radę. A trzeba to zrobić, bo kurde, mrozy chyba idą. Będzie lipa wtedy, jak już to wszystko zetnie, będzie mróz, to wtedy wychodzić. Teraz już trzeba. W sumie zaraz grudzień, to i tak można było to zrobić dwa tygodnie wcześniej. Ale nie szkodzi, że zrobiłem to dzisiaj. A czekać nie mogę, bo zawsze coś wypada, roboty trochę mam, więc dzisiaj jest trochę czasu i to robię. Także polecam piłę, znaczy kosę spalinową do takich robót. Szybko, przyjemnie, a na owocowanie nie zauważyłem, na wzrosty nie zauważyłem, żeby to miało jakikolwiek negatywny wpływ. Także nie zamierzam wracać do sekatora. Łapy bolą, kurde, czasu nie ma. Trzeba robić. Dobra, wiozę to na ognicho, na ziemię, gdzie będę warzywa uprawiał, bo tam zbieram wszystko do spalenia na wiosnę, wczesną wiosną, na przedwiośniu spalę, jak będzie tylko okazja, okienko pogodowe i popiół rozciągnę e, kultywatorem i, i na popiele, na popiole też fajnie wszystko rośnie, jeśli się nie przesadzi i nie ma plastiku ani innego syfu, także wieziemy to. Tutaj też już zgrabiłem. Wszystko elegancko. Tyle mi się tutaj uzbierało już z pomidorami, jakieś gałęzie, jakiś syf. Cała kupa na ziemi, która będzie uprawiana. Jak to spalę, to tutaj prawdopodobnie przyjdzie pietruszka i marchewka, bo mam y, problem. W tym roku mniejszy, ale jednak jest z robakami. A podobno jak jest trochę popiołu w ziemi, to te robaki y, po prostu uciekają. Niezbyt przyjazne środowisko się tworzy dla takiego robaczka, więc będzie okazja sprawdzić. Chociaż co roku właściwie tutaj parę kubów popiołu z drzewa wyrzucam. Ale tutaj jak się skoncentruję, to będzie fajny skrawek na marchewkę, jeśli nie zapomnę. No i tyle z malin. Pytania to w komentarzach. Brak pytań to, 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 to sayonara. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.